Hejka, witam Was w dzisiejszym odcinku i nagrywam taki unboxing króciutki paczki z moontale i to jest kolekcja Cape May. <laughs> W sumie to nie wiem, jak to się mówi. Tutaj sobie odpakowywuję paczkę i ogólnie to byłam mega zadowolona, w sumie to dalej jestem. Tutaj mam dwie scrunchie, jedna jest dla mojej kuzynki, druga dla mnie. Otwieramy unboxing i ogólnie jej materiał jest taki właśnie mega fajny i mi się bardzo podoba. Jest to chyba moja ulubiona gumka ze wszystkich gumek Julki. Następna jest czapka z kolekcji Cape May 1885 i sobie teraz otwieramy. Ogólnie mega mi się podoba, materiał ma bardzo przyjemny i fajnie się unosi, bo też ma taką fajną regulację i można sobie regulować wszystko. Tutaj jest teraz bluza Cape May 1885 i to jest mój ulubiony produkt z tej kolekcji. Jest to rozmiar M i tutaj sobie teraz ją odpakowuję. Ja ogólnie jestem mega zadowolona. To jest podobny materiał co do takiej bluzy z Bershki i krój jest bardzo fajny, akurat w moim typie. I no, jest trochę pognieciona, więc muszę ją wyprać, ale ogólnie jest mega fajna. Tak się prezentuje na mnie i jak widzicie, jest w sumie trochę duża na mnie, ale wolę takie oversize bluzy, więc jest w sumie idealna. I tak się prezentuje. Pum, pum, pum. Tak jeszcze jest z tyłu wygląda. <laughs> Tak, z tyłu pisze Mia i jest jej numer 06. Tutaj pokazuję czapkę, naszywkę i tutaj jest zapięcie z tyłu takie, gdzie można regulować. I tutaj jeszcze jest scrunchie. Mega mi się podoba. I tak wygląda wszystko. Pa! Żegnam Was, całuski.